Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego z wiekiem krążenie krwi zaczyna szwankować, a erekcja nie jest już tak silna jak kiedyś? Wielu mężczyzn po czterdziestce i pięćdziesiątce zaczyna dostrzegać zmiany w swoim organizmie. To nie jest tylko kwestia wieku. Ogromny wpływ mają codzienne nawyki, a przede wszystkim to, co kładziesz na talerzu. Dzisiejszy temat jest wyjątkowo praktyczny. Pokażę Ci siedem produktów, które wspierają krążenie i pomagają utrzymać silną erekcję. I teraz mała prowokacja. Być może jesz te produkty codziennie, ale nie wiesz, że to właśnie one mogą być Twoim sprzymierzeńcem w męskim zdrowiu. Dlatego warto oglądać do końca, bo w drugiej części filmu pokażę Ci kombinację, która potrafi zdziałać cuda. Zanim jednak przejdziemy dalej, napisz w komentarzu, z jakiego miasta oglądasz ten materiał. To zawsze daje mi ogromną motywację, by tworzyć kolejne treści i pozwala mi lepiej poznać moich widzów. Przejdźmy do pierwszego produktu. Numer jeden to granat. Ten owoc od wieków kojarzony jest z płodnością i witalnością. Współczesna medycyna potwierdza jego działanie. Granat jest bogaty w antyoksydanty, które poprawiają przepływ krwi, redukują stres oksydacyjny i wspierają zdrowie naczyń krwionośnych. Badania wskazują, że regularne picie soku z granatu może poprawiać funkcje erekcyjne u mężczyzn z problemami naczyniowymi. Drugim produktem są orzechy włoskie. To prawdziwa bomba kwasów omega trzy, które wzmacniają elastyczność naczyń krwionośnych. Oprócz tego zawierają argininę, aminokwas, z którego organizm produkuje tlenek azotu. A to właśnie tlenek azotu odpowiada za rozluźnianie ścianek naczyń i lepszy przepływ krwi do narządów intymnych. Trzeci produkt to ciemna czekolada. Ale uwaga, nie każda. Mówimy o gorzkiej czekoladzie z zawartością kakao powyżej siedemdziesięciu procent. Flawonoidy zawarte w kakao obniżają ciśnienie krwi i poprawiają krążenie. To nie tylko smaczna przyjemność, ale też sprzymierzeniec twojej męskości. Kolejnym sprzymierzeńcem są pomidory, bogate w likopen, który chroni naczynia przed uszkodzeniem i wspiera prawidłowy przepływ krwi. Ciekawostka. Likopen jest lepiej przyswajany, gdy pomidory są poddane obróbce termicznej, na przykład w sosie czy zupie. Kolejnym piątym produktem na naszej liście jest łosoś oraz inne tłuste ryby morskie, takie jak makrela czy sardynki. Są one źródłem nie tylko białka wysokiej jakości, ale również wspomnianych wcześniej kwasów tłuszczowych omega trzy. Te zdrowe tłuszcze redukują stan zapalny w organizmie, chronią serce i poprawiają elastyczność naczyń krwionośnych. A jeśli serce i naczynia krwionośne pracują lepiej, automatycznie poprawia się także krążenie w obszarach intymnych. Szóstym produktem, którego nie mogło zabraknąć, jest szpinak. Zawiera on wysoką ilość azotanów, które w organizmie przekształcają się w tlenek azotu.
To substancja kluczowa dla silnej erekcji. W praktyce oznacza to, że jedząc szpinak, wspierasz naturalny mechanizm rozszerzania naczyń krwionośnych, co pozwala krwi swobodniej napływać tam, gdzie jest najbardziej potrzebna. Siódmym produktem są jagody, zarówno borówki, jak i truskawki czy maliny. Zawierają one antocyjany, czyli silne przeciwutleniacze, które wzmacniają ściany naczyń krwionośnych i poprawiają ich drożność. Co ciekawe, badania przeprowadzone na grupie mężczyzn wykazały, że ci, którzy regularnie spożywali owoce jagodowe, mieli mniejsze ryzyko występowania zaburzeń erekcji. Zanim podsumujemy wszystkie produkty, warto obalić pewien popularny mit. Wiele osób wierzy, że wystarczy brać suplementy diety, aby poprawić swoje krążenie i funkcje seksualne. Oczywiście suplementy mogą być pomocne, ale nie zastąpią zdrowej diety opartej na naturalnych produktach. To właśnie codzienne nawyki żywieniowe budują fundament zdrowia, a nie doraźne tabletki. Warto również pamiętać, że nie chodzi o to, aby od razu całkowicie zmienić swoje menu. Wystarczy stopniowo wprowadzać te siedem produktów do codziennej diety. Możesz na przykład dodać garść orzechów do owsianki, zjeść sałatkę ze szpinakiem i pomidorami, a wieczorem pozwolić sobie na kostkę gorzkiej czekolady. Małe kroki przynoszą duże efekty, jeśli są wykonywane regularnie. Co więcej, dieta wspierająca krążenie i erekcję to nie tylko korzyści dla sfery intymnej. To także profilaktyka chorób serca, miażdżycy czy nadciśnienia. Można więc powiedzieć, że dbając o sprawność seksualną, równocześnie inwestujesz w swoje ogólne zdrowie i dłuższe życie w dobrej formie. W tym momencie pewnie zadajesz sobie pytanie, czy naprawdę same produkty spożywcze mogą aż tak wpłynąć na erekcję? Odpowiedź brzmi tak, ale pod jednym warunkiem, że staną się stałym elementem twojego stylu życia. Organizm potrzebuje regularności, a nie szybkich rozwiązań. Przyjrzyjmy się temu od strony nauki. Jednym z kluczowych czynników erekcji jest wspomniany wcześniej tlenek azotu. Bez niego naczynia krwionośne nie są w stanie się rozluźnić, a przepływ krwi zostaje ograniczony. Produkty takie jak szpinak, orzechy czy granat to naturalne fabryki tej substancji. Badania kliniczne wielokrotnie potwierdziły, że dieta bogata w antyoksydanty, kwasy omega trzy i polifenole obniża ryzyko zaburzeń erekcji nawet o kilkadziesiąt procent. Innym ważnym aspektem jest ochrona naczyń przed stanem zapalnym i stresem oksydacyjnym. Wolne rodniki uszkadzają śródbłonek, cienką warstwę komórek wyściełających naczynia. To właśnie ona odpowiada za regulację przepływu krwi. Jeśli śródbłonek jest osłabiony, cały układ krążenia zaczyna działać gorzej. Tutaj na scenę wchodzą antyoksydanty obecne w jagodach, pomidorach i ciemnej czekoladzie.
Ich zadaniem jest wymieść wolne rodniki i dać naczyniom szansę na regenerację. Ciekawostką jest również to, że produkty wspierające krążenie wpływają pozytywnie nie tylko na funkcje seksualne, ale także na poziom energii w ciągu dnia. Wielu mężczyzn po wprowadzeniu takich zmian zauważa, że ma więcej sił do codziennych obowiązków, szybciej się regeneruje i rzadziej odczuwa zmęczenie. Nie można też zapomnieć o psychice. Silna erekcja to nie tylko efekt sprawnego układu krążenia, ale również pewności siebie. Świadomość, że dbasz o swoje zdrowie poprzez proste wybory żywieniowe, przekłada się na większy spokój, mniej stresu i lepsze relacje intymne. Pamiętaj jednak, że sama dieta to nie wszystko. Aby w pełni wykorzystać potencjał tych siedmiu produktów, warto łączyć je z regularną aktywnością fizyczną, odpowiednią ilością snu i unikaniem używek. Badania pokazują, że mężczyźni, którzy stosują zdrową dietę i prowadzą aktywny tryb życia, mają znacznie lepsze wyniki zarówno w zakresie zdrowia sercowo-naczyniowego, jak i funkcji seksualnych. Podsumujmy więc najważniejsze punkty. Siedem produktów, które realnie wspierają krążenie i siłę erekcji, to granat, orzechy włoskie, ciemna czekolada, pomidory, tłuste ryby morskie, szpinak oraz jagody. Każdy z nich działa na inny mechanizm. Jedne dostarczają tlenku azotu, inne wzmacniają naczynia krwionośne, jeszcze inne chronią serce i redukują stres oksydacyjny. W połączeniu tworzą solidną bazę, która wspiera zdrowie mężczyzny w najbardziej naturalny sposób. Największa wartość tkwi w regularności. Nie chodzi o to, aby raz w tygodniu zjeść kawałek łososia i oczekiwać cudów. To codzienne wybory kształtują twoje zdrowie. Dlatego spróbuj włączyć te produkty do swojego jadłospisu na stałe. Na przykład kanapka ze szpinakiem i pomidorem na śniadanie, garść orzechów jako przekąska w pracy, jagody w wieczornym jogurcie naturalnym. Proste zmiany, które z czasem dają ogromne efekty. Warto też podkreślić, że dbanie o krążenie to nie tylko kwestia sprawności w sypialni. To również profilaktyka chorób serca, cukrzycy, a nawet udaru mózgu. Innymi słowy, produkty, o których dziś mówiłem, wspierają nie tylko twoją męskość, ale i długowieczność. Zastanów się teraz przez chwilę, które z tych produktów jesz regularnie, a które pojawiają się na twoim stole rzadko. Podziel się w komentarzu swoimi doświadczeniami. Może masz własne sposoby na łączenie tych składników w smaczne posiłki. Twoja opinia może zainspirować innych widzów. Jeśli ten film był dla ciebie wartościowy, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał.
Dzięki temu nie przegapisz kolejnych materiałów o zdrowiu mężczyzn, a YouTube będzie częściej pokazywał Ci treści, które naprawdę mogą poprawić jakość Twojego życia. Kliknij też w dzwoneczek. To drobiazg, który sprawia, że zawsze będziesz na bieżąco. Pamiętaj, Twoje zdrowie jest w Twoich rękach. Wystarczy kilka mądrych wyborów dziennie, by wzmocnić swoje serce, poprawić krążenie i cieszyć się silną erekcją przez wiele lat. Dbaj o siebie, a Twój organizm odwdzięczy Ci się sprawnością i energią.